To mi pan zasadził, bo <laughs> bombę.
Pani Joanno, kiedy ja w niedzielę o 21:30 oglądałem pierwszy odcinek serialu Receptura i była pani pierwsza rola, od razu było wiadomo wtedy, że pani jest mamą wtedy. Nie wiem dlaczego, u mnie w głowie zadźwięczały odcinki Kasi i Tomka, kiedy dzwoniła do bohaterki w Kasi i Tomku właśnie mamusia i cały czas pani właśnie tam jej jęczała w słuchawkę, a teraz to pani jest mamusią. I ja, <laughs> jak, takie pierwsze pytanie bardzo luźne, jak to jest?
Ja już się skończyłam, dziękuję. Ja już więcej nie mam pytań. To mi pan zasadził, bo <laughs> bombę. W życiu bym nie pomyślała, że to wróci do mnie w taki perfidny sposób. I rzeczywiście coś jest na rzeczy. Tam mamusia, która spędzała sen z powiek mojego serialowego partnera, rzeczywiście była typem matki upierdliwej, który ja właśnie kultywuję w serialu Receptura. Tak, tak. I tu, proszę Państwa, wracamy do szlagwortu, który został zadany przez autorów briefingu dzisiejszego spotkania. Historia lubi się powtarzać.
Nie wiem, dlaczego tak ten Kasia i Tomek ogląda bardzo często powtórki, ale kiedy pani widzi powtórki tego serialu, gdzieś tam migające na TVN7 czy gdziekolwiek, co pani wtedy czuje w sercu, widząc te stare odcinki Kasi i Tomka właśnie?
Zastanawiam się, dlaczego ja sobie wyrzucałam tak wiele rzeczy na temat niedostatków swojej urody. Po prostu nie mogę tego pojąć. <laughs> Nie. Ciągle mam takie zaskoczenie za każdym razem, jak gdzieś tam mi się rzuci w oczy jakiś fragment, ile radości, spontaniczności, dobrej energii znalazło się w tym projekcie i że ta energia cały czas tam jest.
Bo ja kiedy byłem na planie serialu Usta Usta rok temu i właśnie rozmawiałem z panem Pawłem, on powiedział, że on z chęcią by zobaczył nowe odcinki Kasi i Tomka. Ale zastanawiam się, czy pani by również z chęcią widziała.
Ale że z naszym udziałem, czy powiedział, że z chęcią by zobaczył, jakby ktoś sobie z tym poradził.
Z państwa udziałem.
Jak znam człowieka, to pewnie z chęcią by zobaczył, jakby to też ktoś inny zrobił, więc ja myślę sobie, że oczywiście z całym szacunkiem dla jego poglądu, że ta rzecz się odbyła i chyba konfrontowanie się w jakiejś kontynuacji z tym wspomnieniem mogłoby być trudne. Niemniej to wspomnienie mamy i jest naszym wspólnym udziałem.